For a murder death killer.
Ścigamy mordercę.
Can you help or just bully us with your primitive weapon?
Pomożecie nam, czy będziecie nas straszyć tą prymitywną bronią?
Well, maybe they're not so primitive.
Może nie jest aż tak prymitywna.
So you think you're taking me in, huh?
Chcieliście mnie zgarnąć?
Guess what?
Coś wam powiem, mowy nie ma.
Not happening. You tell Cocteau he can kiss my ass.
Cocteau może mnie pocałować.
Yeah, that's right.
Tak jest.
You tell Cocteau it's gonna take an army of assholes to get rid of me, because I don't give a shit.
Przekażcie mu, że musi na mnie nasłać całą bandę zbirów, bo nie mam nic do stracenia.
I got nothing to lose.
I don't want to rain on your parade, but I don't know who the hell you are, let alone want to take you in.
Nie chcę ci wchodzić w paradę, koleś. Nie wiem, kim jesteś i nie zamierzam cię nigdzie zabierać.
So stay here, be well, and Cocteau's an asshole.
Bądź zdrów. Cocteau to palant.
Let's take him and dump him up top. They're only down here to spy on us.
Kropnijmy ich, to szpiedzy.
Wait a minute.
Zaraz.
You're the guy outside Taco Bell.
To ciebie widziałem przy Taco Bell?
Yeah. What do you want?
Czego chcesz?
I guess you weren't part of the Cocteau plan.
Chyba nie należysz do systemu Cocteau.
Greed?
Chciwość, oszustwo, nadużywanie władzy.
Deception? Abuse of power? That's no plan.
To żaden system.
That's why everybody's down here?
To dlatego zeszliście pod ziemię?
You got that right. See, according to Cocteau's plan, I'm the enemy.
Zgadza się. Cocteau uważa mnie za wroga, bo myślę.
Because I like to think.
Czytam książki.
I like to read. I'm into freedom of speech and freedom of choice.
Popieram wolność słowa i wolny wybór.
I'm the kind of guy who likes to sit in a greasy spoon and wonder cheap.
Lubię chodzić do obskurnych barów, gdzie zamawiam niezdrowy stek, tłuste żeberka i górę frytek.
I have a T-bone steak with a jumbo rack of barbecue ribs with a side order of gravy fries. I want high cholesterol. I want to eat bacon and butter and buckets of cheese, okay?
Chcę chłonąć cholesterol, zajadać bekon, masło i ser.
I want to smoke Cuban cigars the size of Cincinnati, a non-smoker scepter.
Chcę palić kubańskie cygara, biegać nago po ulicy i czytać Playboya.
I want to run through the streets naked with green jello all over my body reading Playboy magazine. Why? Because I suddenly want to take it easy, okay, pal?
Dlaczego? Bo mam na to ochotę.
I've seen the future. You know what it is?
Wiesz, jak będzie wyglądać przyszłość?
It's a forty-seven-year-old virgin sitting around in a gray pajamas drinking a banana broccoli shake saying, I'm an Oscar Mayer wiener.
Jak stara panna, która może sobie już tylko pomarzyć. Tam na górze trzeba żyć tak, jak każe Cocteau.
You live up top, you live Cocteau's way. What he wants, when he wants, how he wants.
Można też zejść pod ziemię i umrzeć z głodu.
Your other choice? Come down here, maybe starve to death.